Kurde, no dajcie mi lateryt, no. A tam co jest? Co to jest? <gasps> To jest chyba lateryt. Idziemy tam, idziemy tam. Halo, halo, to znowu ja z tej strony. Witam was w kolejnym odcinku z gry Astroneer. Astroneer. W poprzednim odcineczku powiedziałem Astroneer i moim zdaniem brzmi to znacznie, znacznie lepiej, ale nieważne, nieważne, niech będzie, niech wam będzie, niech to będzie Astroneer. Słuchajcie, w poprzednim odcineczku zaczęliśmy sobie mm, robić tą drukareczkę, już tutaj jest wykraftowana, za chwilkę ją będziemy mogli sobie gdzieś postawić, aczkolwiek będziemy do tego potrzebowali dużą platformę. Ale to nie jest na razie nasze zmartwienie, słuchajcie. Ja zacząłem sobie tą drukarkę robić, ale na razie jej nie będziemy i tak używać, bo w dzisiejszym odcineczku chciałbym zrobić gazika. Pisaliście mi o gaziku w komentarzach i żeby gazika odblokować, to będziemy potrzebowali. Kilka rzeczy będziemy potrzebowali, mianowicie, e, chyba to jest tu. Duży panel słoneczny, to też będziemy mogli sobie odblokować później. Czekajcie, to może będzie tutaj. Jest, piec do wytapiania. E, złożony żywica. Proszę bardzo, koszt odblokowano, bo na gazika będziemy potrzebowali aluminium, a... O, tutaj mamy gazika, widzicie? Złożony aluminium, a aluminium... Wydaje mi się, że ja robiłem podczas, jak robiłem samouczek, to chyba robiłem właśnie aluminium w piecu, więc... Yy, tak mi się wydaje, że to będzie to. Czyli mamy piec, mamy gazik, ale do gazika będziemy potrzebowali jeszcze fotel przecież. Duże siedzenie łazika, to jest to? <gasps> dwa tysiące tutaj trzeba, aha, no to nieźle se kurde fotel zrobię. A nie ma jakiegoś małego fotela? Yy, mamy piec do wytapiania, nie? Żywica, złożony, dobra, no ja to wszystko sobie zaraz zrobię, ale najpierw będziemy potrzebowali chyba dużą platformę, więc zróbmy sobie dużą platformę. Yy, ja muszę znaleźć sobie kilka rzeczy i pozbierać pewnie jakieś materiały. Chociaż tutaj mam trochę materiałów pozbieranych, więc może materiały na razie sobie odpuścimy, ale zanim nam się to tutaj będzie kraftowało, ja bym chciał coś sprawdzić. Po pierwsze, tego otworzyć nie mogę. Tu chyba do tego coś potrzebujemy wykraftować, ale tutaj mamy ten. Czekajcie, ja mam jakieś przewody? Dobra, już nie mam przewodów, ale nie szkodzi. Dobra. Pozbierajmy tu stąd wszystko. Co to mamy? Crafting alternatywny. Mam nadzieję, że gra jest zapauzowana teraz. O, nie jest, bo widzicie cień. Czyli tlen mi się cały czas kończy, więc tego sobie nie przeczytamy. Trzymaj. Gruzy. Crafting, a co to jest? Odzysk.
Um, to bym mógł wziąć. Ale tego nie wezmę. Eee, kurde, ej, miałem nadzieję, że znajdę jakiś silnik albo coś, że będę mógł później sobie to do łazika wykorzystać, ale nie wiem, co z tym mam zrobić. Nie mam bladego pojęcia, co z tym mam zrobić. Platforma się jeszcze kraftuje. No czekajcie, no to w takim razie ja się muszę zastanowić. Tutaj jeszcze też był ten. Eee, może byśmy sobie zrobili przewody, nie? Dobra, bo zobaczcie, tutaj jest też, yy, też są jakieś gruzy. No ale to jest wszystko F, otwórz, żeby ten, żeby ten. O! Mały piszczący klakson. Weźmy to. Przedłużacze, weźmy to. Czyli znaleźliśmy jakiś plecak, ej. Mała bateria. O, to ciekawe, czekajcie, połóżmy sobie tutaj przewód. Gruzy, gruzy. Tu jest ten plecak. Mała bateria. A zobaczcie, nie mogę tego... Nie mogę tego wyciągnąć. A ja nie wiem, czy ja nie będę potrze- potrzebował takiej baterii kiedyś, nie? Dobra, mamy naszą dużą platformę. Na razie sobie ją odstawimy na bok. Teraz zrobimy sobie piec do wytapiania. Pięknie. Eee, no i chyba, słuchajcie, będziemy musieli wejść do jakiejś jaskini, no bo w takim razie, skoro ten fotel, ja nie sprawdziłem dlaczego, znaczy wcześniej nie sprawdziłem sobie, myślałem, że wystarczy mi bajtów na wszystko, ale nie sprawdziłem sobie, że fotel kosztuje tak dużo, nie? Nie sprawdziłem sobie, że fotel kosztuje tak dużo i gazik teoretycznie moglibyśmy zrobić. Piec już teoretycznie mamy. Yy, oprócz tego potrzebowalibyśmy... O, siedzenie łazika tu jest, zobaczcie. Odblokowano. Ciągnik, przyczepa. Czyli chyba będę mógł coś takiego zrobić. Ja już tutaj mam odblokowane, więc... Więc nie potrzebuję dużego siedzenia, tylko małe siedzenie wystarczy. Powinno wystarczyć, ej. To dobrze, ej, to dobrze. Potrzebujemy jeszcze, czekajcie, potrzebujemy mieć mały generator taki. I nie wiem, gdzie to jest, więc... Dobra, mamy mały generator, to będziemy potrzebowali. A, to już mamy odblokowane. Dobra, ogniwa zasilające, mały słoneczny. Albo to mały słoneczny i małą turbinę wiatrową. O, to właśnie potrzebujemy. Nie mały generator, tylko mały, małą turbinę i mały słoneczny. Dobra, ej, to teoretycznie, jeśli zbudujemy piec. O, piec już mamy. Piec już mamy. Gdzie byśmy sobie to mogli podłączyć? Fajnie by było zrobić jeszcze mały generator, ale tego chyba na razie nie zrobimy. Dobra, postawimy sobie to tutaj. Cyk.
Weźmy to, odpakujmy. Jak się to odpakowuje? Trzymaj, wypakuj. I to sobie tutaj damy. I teraz tak, to sobie możemy tu podłączyć. I teraz teoretycznie mamy piec. Włącz, wyłącz. Można sobie włączyć, wyłączyć piec. Eee, I teraz jak amelinium zrobić? Miałem taki... W sumie możemy to postawić tu. Miałem taki ten, e, ekran z tymi materiałami. Ja już nie pamiętam, jak się to włącza, kurde. O, F przytrzymaj. O, dobra. Coś takiego właśnie. Sposób naturalny, wydobywane z gleby. Nie chcę tego. Przetworzony zasób. E, refinowane z lateryt. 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 Ja nie mam laterytu. No to kurde pięknie, dobra. Słuchajcie, w takim razie no idziemy do jaskini, nie? W takim razie idziemy do jaskini. I tego się nie spodziewałem, że ja tutaj będę zjeżdżał. Ale chyba się nie zabije, nie? Dobra, bo tu już jest dziura, nie? Czekajcie. Czy ja tu w ogóle dam radę sobie wskopać przejście, czy tu będę miał dziurę już, nie? To jest dobre pytanie. I patrzcie, tu coś jest. Aby odblokować, uzupełnij wewnętrzne źródło mocy. Nie wiem, o co tu chodzi w tym. O, o. Dobra. Jestem w jaskini. Tylko nie mam tlenu. Czekajcie, musimy tu z powrotem wyjść. O, czekajcie, patrzcie, tam coś mamy. Jakiś kwiatek tam jest. Albo to jest materiał? O, ale się przestraszyłem. Co to kurde było? Z korzeniami. Próbka badawcza. Trzymaj, żeby skanować. O, proszę bardzo, zrobiliśmy zadanie jeszcze. O, ale tu jest jakiś materiał. Co to jest? Lateryt? Miejmy nadzieję, że to jest lateryt. To są chyba te kwiatki, o których też mi pisaliście. Najgorsze, słuchajcie, jest tylko to, że tu jest tak, tak, tak strasznie ciemno. Czy ja mogę jakoś zrobić sobie, żeby było jaśniej? Nie, dobra, to nie jest karton, to był kamień. Ej, ja tu nie widzę żadnych materiałów. Co to kurde za jaskinia jest? Halo? O, czekajcie, tam są jakieś materiały chyba. Nie, to są jakieś grzyby. Ja pierdzielę, ja tu zginę, nie? Patrzcie, tutaj coś jest. Tylko że jak ja tutaj wejdę, to prawdopodobnie zjadę tam na sam dół, nie? Więc tego chyba nie będziemy chcieli robić. Tam coś jest jeszcze, nie? Może byśmy się tu rozejrzeli jednak.
Musimy zniszczyć te kwiatki najpierw. Dobra, sprawdźmy, co to jest za materiał. Czy ja mam miejsce w ogóle tutaj? Ja mam te przedłużacze i ten klakson piszczący. Dobra, to mogę zbadać. I mamy trochę miejsca, więc spoko. Tam jest więcej tych kwiatków. I co to jest? No to jest jakiś nowy materiał, nie? To jest jakiś nowy materiał. Sfaleryt. No to tego nie potrzebujemy. Ja potrzebuję lateryt, nie? Ale dużo tu tego jest. Ja pierdziu. O, o. Kurde, i zacząłem to upuszczać już. Dobra, no nic. Eee, idę na powierzchnię. Tu chyba laterytu nie znajdę, a, a, a ja lateryt potrzebuję. Zaraz sobie sprawdzimy, jak to dokładnie z tym laterytem wygląda, gdzie to można znaleźć. Wydaje mi się, że jak wejdę sobie w, te, w, te, w, tą, w to okienko takie, gdzie to było mm, o tych materiałach napisane, być może znajdę gdzieś lokalizację tych, tych, tych przedmiotów, tych materiałów. Zobaczymy. Lateryt. Jest na wszystkie planety. Jest na wszystkie planety. Mhm. No ale nie wiadomo gdzie, nie? Nie wiadomo gdzie. Może byśmy sobie spróbowali, czekajcie. Ja muszę sobie po pierwsze primo zrobić więcej przewodów. Po drugie, tutaj mam jeszcze materiały. Muszę to wyciągnąć stąd. Dobra, no nic, no nie pozostaje nam nic innego jak troszeczkę eksplorować. Zobaczcie, tutaj coś jest jeszcze. I to działa. Średnia platforma i... I gruzy. F blokuj, odblokuj. Ale patrzcie, nie mogę tego zabrać. Dlaczego? Ogniwa zasilające. Okej, to mogę zabrać. Ej, gruzy też mogę zabrać. A czemu platformy nie mogę zabrać? Nic kurde z tego nie rozumiem. Nic z tego nie rozumiem. Dobra, ej, ale idziemy tu w góry. Co to jest? Tutaj jest jakiś materiał. Dobra, to jednak nie jest materiał, to jest chyba tylko zwykła skałka. Nie, tu jest yy, do zbadania. Dobra, ej, zobaczcie. Znalazłem tu w górach jakąś jaskinię też. Tylko to jest zwykły ten... Grafit? I co, i tyle? Ja potrzebuję lateryt. Gdzie ja lateryt znajdę? Kurde. Dobra, słuchajcie, ja się porozglądam. Jak znajdę coś ciekawego, to do was wrócę. Jeśli ten... No nie, no muszę znaleźć, no muszę znaleźć ten lateryt. E, ale w międzyczasie, w razie czego, jakbym znalazł coś ciekawego, to, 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 to do was wrócę. Będę musiał chodzić po mapie teraz yy, i szukać materiałów. Nie wiem, czy będę musiał kopać, czy co będę musiał zrobić.
Eee, no ale na pewno znajdziemy. Tutaj są jeszcze takie kwiatki. Też to można kopać, rozwalać. I takie rzeczy powinny z tego wypadać, ale coś nie wypadło, więc chyba, chyba jednak mi nie wypadnie tym razem. Eee, no ale nie szkodzi. Eee, tak jak mówię, szukam materiałów i wracam do was za momencik. Co to jest? O, patrzcie, jak, o, jak z daleka to mogłem podnieść. Super. To trzeba będzie wrzucić do tego. O, patrzcie, nasionka znalazłem jakieś. Trzymaj, aby posadzić. Posadzę to gdzieś koło bazy najwyżej. No i oprócz tego znalazłem tutaj jeszcze malachit, jakiś taki nowy materiał, no ale to też mnie nie satysfakcjonuje. Bo ja potrzebuję lateryt i, i nie wiem, gdzie taki lateryt można znaleźć, kurde. No ale będę pamiętał, że to jest tutaj. No nic, no wracam do szukania, wracam do szukania. Mała turbina wiatrowa, zobaczcie. Chowam to do plecaczka. Ja to potrzebuję akurat do tego. Do łazika. Ale super. Tylko że nadal, kurde, nie mam tych materiałów, co potrzebuję. Więc yy, gazika se nie zrobię, nawet jakbym chciał. <laughs> Tu jest chyba jakaś jaskinia. Dobra, słuchajcie, znalazłem tutaj w górach, niedaleko bazy, kolejną jaskinię jakąś. Próbujemy się tu rozejrzeć, może tutaj znajdę ten lateryt. A jak nie, to zawsze jakieś materiały sobie tutaj pozbieram na potem. Prawdopodobnie. No, no, tu jest ślepy zaułek. No ja nie wiem, czy ja powinienem kopać tutaj w takich jaskiniach, czy co ja powinienem robić. Pojęcia nie mam. Ej. Czy to był mój lucik? Znalazłem jakieś przewody, jakieś materiały, pojemnik z ziemią. A ja ostatnio wpadłem do jaskini. I zginąłem. Czekajcie, czy ja mogę poświecić jakoś tu do góry? Czy jest tutaj dziura? Jest tutaj dziura, zobaczcie, ja chyba tutaj wpadłem. Odzyskałem swój lucik. Eee, no ale co nie zmienia faktu, że nadal nie znalazłem e, laterytu. Tutaj znalazłem jakieś takie coś. Też sobie będę musiał to zanieść do bazy. E, przeczytałem, że na planetach typu Ziemia, czyli na tej planecie, której ja jestem, na takich zielonych planetach, e, no to ten lateryt jest do znalezienia właśnie w jaskiniach, więc no rozglądam się tu, rozkładam sobie przewody i no mam nadzieję, że wkrótce znajdę ten lateryt. Co to tu kurde świeci, tak? Co to jest?
Biorę to. Świeci fajnie, wezmę sobie to później do bazy. Obawiam się, że zjadę i zginę, kurde, nie? Jak wejdę do tej jaskini niżej. A przecież ja chcę tylko lateryt, kurde, no. Ej, ale żeby to takie trudne do znalezienia było, ja nie, ja ewidentnie robię coś źle, kurde. No to nie powinno być chyba takie trudne do znalezienia, mi się wydaje. Wydaje mi się, że te kwiatki zadają obrażenia, jak jestem zbyt blisko. Ale nie jestem pewny. Jak sprawdzić, ile ja H P mam? Czy coś, nie? Kurde, no dajcie mi lateryt, no. A tam co jest? Co to jest? <gasps> To jest chyba lateryt! Idziemy tam, idziemy tam. Kurde, tylko do jakiejś dziury nie wpaść. To musi być to, nie? Lateryt, zgadza się. Super, ej, ale zobaczcie, popatrzcie, tutaj jest taki duży ten. Taki duży ten jest, a nie mogę tego wziąć, zobaczcie. O nie, zacząłem to wypluwać już. I co teraz? Lateryt, lateryt i lateryt. To też jest lateryt? Lateryt, lateryt, lateryt. Eee, włącz. A, i zobaczcie, tutaj się robi amelinum. I to chyba będzie wypluwać na ziemię amelinium, jak się przepali i będzie przepalał sobie następną kubkę laterytu. Spoko. Niech to się tutaj nam przerabia powolutku. Zróbmy sobie miejsce. Pięknie. Ja sobie poprzynoszę te rzeczy z tej jaskini, te co tam zostawiłem, i to w międzyczasie nam się tutaj przepali i będziemy mogli sobie tego gazika zrobić. E, będzie nam brakować jeszcze tylko fotela i właśnie panelu słonecznego, ale myślę, że to nie będzie żaden problem, żeby zrobić. Więc widzimy się za momencik i prawdopodobnie już będziemy sobie kraftowali e, naszego gazika. Gorąco jak w piecu zak- zakończono. Dobra, nice. Weźmiemy może najpierw tą piłeczkę. Ale by były jaja, jakby to była jakaś bomba czy coś i by mi wysadziło całą bazę, nie? No tak trochę wygląda, jakby to było jakieś takie dziwne, nie? O, zobaczcie, tego się nie da tutaj przetegować. Nie da się tego zbadać. Dobra, wsadzimy to najpierw. E, no piłeczka, no ona ewidentnie nie chce tutaj być, nie? Ona ewidentnie nie chce tutaj być. Czekajcie, wiecie co? Wykopię jej dziurę.
Stąd chyba raczej nie ucieknie. Eee, dobra, czekajcie, weźmy sobie to amelinium. A, zobaczcie, widzicie? I tu jest problem, bo nie wypluwa tego automatycznie. Nie wypluwa tego automatycznie. No więc tak to wygląda właśnie. E, sprawdźmy, co potrzebujemy na gazik. Aluminium i złożony. Dobra. Niech się nam to kraftuje. Ja wracam do jaskini po te rzeczy. No i dokończymy sobie tego gazika. Dobra. Tam się gazik yy, kraftuje już pomalutku. Już, już zaczyna fajnie wyglądać, ale słuchajcie. W małej drukareczce tutaj możemy zrobić siedzenie łazika. Mam nadzieję, że to siedzenie będę mógł wykorzystać yy, w gaziku. Niezła bryka, odblokowano osiągnięcie. Czemu? A, bo ja przez przypadek sobie to przeniosłem i nie było prądu. Dobra, już wszystko rozumiem. Ale ze mnie głupek. Dobra, pięknie. Siedzenie łazika. Tutaj mamy łazika, znaczy gazika w zasadzie. Dobra, i tutaj będziemy mogli sobie fotel wsadzić, e, małą turbinkę i mały panel słoneczny. I wydaje mi się, że mały panel słoneczny też w małej drukarce będziemy mogli zrobić. Weźmy sobie tą małą drukarkę, znaczy <laughs> małą drukarkę, e, małą turbinkę i podłączymy sobie ją tu, siup. Będziemy mieli małą tą. Czy ja potrzebuję jakąś baterię do tego jeszcze? Chyba nie, to ma chyba wbudowaną baterię, więc tego nie będziemy musieli robić. Sprawdźmy tu, czy mamy światło robocze. Światła robocze, w sumie mógłbym sobie zrobić światła do jaskini, nie? Siedzenie łazika. Ej, nie ma tutaj małego generatora, znaczy małego... Mały słoneczny, o. Mam odblokowane. Mały słoneczny. Może tutaj to muszę zrobić, czekajcie. Aha, aha. Mała bateria, mała drukarka. Wymagana miedź. Wymagana miedź. Kurde, skąd ja mam miedź wziąć teraz? Miedź, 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 miedź. Zawsze, słuchajcie, mogę się rozglądnąć jeszcze przy wrakach. Z malachitu. Ej, ja mam chyba malachit. Znalazłem malachit, czy nie? Kurde, teraz sobie tutaj taki bałagan zrobiłem. Malachit, proszę bardzo, mam. Czy to będzie przepalać? O, dobrze, miedź mi przepala, to super. Dobrze się składa. E, jedna miedź będzie potrzebna na mały słoneczny. Zrobimy sobie mały słoneczny i fotel. Tu mamy fotel. Oj, nie tak chciałem.
Pięknie, mamy ten. Ciekawe, czy ja już mogę... Mogę już tym jeździć. No ale zrobimy sobie jeszcze mały słoneczny. Ej, ej, czekajcie, ale jakbym mógł... Yy... Ale nie, chociaż... Bo ja mam drugą, drugą mam tą wiatrową turbinkę. Ciekawe, czy, czy to by zadziałało, ale zrobimy ze słoneczny, żeby były dwa źródła energii jakby. Bo jakby nie, jakby nie wiało, no to wtedy słoneczko może mi zrobić ten, nie? Dobra. Mm, do ekwipunku. E, małe fotoogniwo, kraftujemy to. Pięknie, mamy to. I podłączmy sobie to tutaj. Super. A teraz y, się zastanawiam jeszcze, czy... Czy mi się tlen skończy, nie? Jak ja to mogę sprawdzić? Czy ja mam tlen, czy nie? Czekajcie, jak wysiądziemy z tego. O, zobaczcie, mam tlen od łazika. Dobra, ej, to teraz to ja mogę, kurde... Teraz to ja mogę, kurde, naprawdę dużo rzeczy zbadać, nie? Mogę, kurde, rozglądać się, nie muszę stawiać za sobą tych przewodów, tylko mogę jeździć i szukać, nie? Na przykład, o, zobaczcie, tutaj mamy, mamy jakiś ten, jakiś wraczek. Możemy się tu spokojnie rozejrzeć. Czy mamy tutaj coś? Przedłużacze. Przedmiot do przesyłu energii. Aha, można przedłużyć kable. No okej. No dobra, no to we, we, wezmę to w sumie, nie? Wezmę to w sumie, bo to może mi się przydać kiedyś. No i tu są gruzy. Z tymi gruzami, no to, to na razie chyba nic nie jestem w stanie zrobić. Um. O, o. <laughs> Już myślałem, że zablokowałem gazika. Ja tu bezproblemowo wyjadę chyba, nie? Tym. Patrzcie, to są już te kwiatki zaraz na samym początku, nie? Ale te jaskinie są pewnie połączone, nie? Dobra, ja do jaskini nie będę wjeżdżał łazikiem, gazikiem. No ale rozglądać się już możemy, zobaczcie. Fajnie by było, gdybym miał przyczepkę jednak do tego, ale żeby przyczepkę ciągnąć, to chyba trzeba mieć ciągnik, nie? Bo na przykład teraz, gdybym miał przyczepkę, to mógłbym sobie to wziąć, nie? A tak to sobie tego nie wezmę niestety. E, więc ciągnik na pewno będziemy musieli zrobić i na pewno będziemy musieli zrobić przyczepkę, e, bo wtedy będziemy mogli sobie właśnie takie rzeczy zabierać. Ewentualnie na przyczepce można postawić sobie magazyn, chyba, i takie zwykłe materiały do tego magazynu pakować, nie? Zobaczcie, fajnie dużo materiałów tu jest. Żywica, złożony. Super, super. A to co to jest tu? Ja już to chyba zbierałem. To jest chyba ten malachit.
Albo nie? O kurde, jaka dziura tu jest. Nie chcę, nie chciałbym tu wpaść, nie? Eee, czekajcie, co to jest? Grafit to jest. Dobra, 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 dobra. No tego jeszcze tak dużo nie wykopałem, żeby, żeby sobie to gdzieś odłożyć. Więc na razie sobie to będę zbierał. Gdzie byśmy nie chcieli pojechać, to już możemy pojechać. No ewentualnie, znaczy najgorzej chyba w tych jaskiniach, nie? Bo w jaskini, w jaskini mogę się zgubić bez przewodów, bo tak to zawsze mogę śledzić przewody. Więc bez przewodów mogę się zgubić, więc łazikiem, gazikiem ciężko do, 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 do jaskini moim zdaniem. E, ale na pewno sporo rzeczy możemy z tym gazikiem zrobić. Mam sporo bajtów i sporo tych rzeczy sobie tutaj, zobaczcie, do odkrywania znalazłem. Się dalej odkrywa tutaj. E, więc tych bajcików będę miał jeszcze więcej, więc możecie dać znać śmiało, co byśmy sobie e, mogli odkryć e, w następnych odcineczkach. Gorąco jak w piecu, średni magazyn dostanę z tego, więc super. No i pięknie, to sobie podłączymy i mamy magazynki, aczkolwiek tych magazynków to ja póki co nie używam tak bardzo. E, weźmy to, niech się tutaj to przepala. W każdym razie, słuchajcie, dajcie znać, co powinienem robić w następnych odcineczkach. W dzisiejszym odcineczku zwiedziliśmy sobie troszeczkę jaskini, znaleźliśmy potrzebne materiały, no i mamy łazika i duży piec, więc w sumie wydaje mi się, że dość sporo udało mi się zrobić. A właśnie, czekajcie, bo ja sobie tutaj znalazłem jeszcze kilka nasion, więc możemy sobie to spróbować posadzić. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żeby to sadzić tu w tym miejscu akurat. No ale niech będzie, słuchajcie. W każdym razie to by było tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Ja wam dziękuję za oglądanie. Jeśli wam się spodobało, zostawcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco. A ja się z wami żegnam, także trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!